Witam dzisiaj troszkę w innych warunkach. Jesteśmy u nas w biurze, nie na polu, bo mamy dla Was do przekazania kilka takich fajnych informacji, które postanowiliśmy wprowadzić na ten sezon kukurydziany. Nasza firma postanowiła, że przejdziemy w części na tryb zdalny. Pierwszym korzystnym aspektem dla Was będzie to, że obsługa odbędzie się w zaciszu Waszego domu. Możecie wygodnie usiąść na kanapie, na fotelu, przy biurku, notować wszystko. Drugi aspekt to są korzystne warunki finansowe zamówień zdalnych. Dzwoniąc na podany numer telefonu, który znajdziecie Państwo w opisie filmu, umawiacie się na dogodną datę, godzinę oraz formę spotkania. Odmiany jakich producentów znajdziecie w naszej ofercie? Oferta firmy MIFARM, jeśli chodzi o odmiany kukurydzy, jest dość szeroka. Producenci to przede wszystkim RAGT, Caussade, Saatbau, K W S, Syngenta, ale posiadamy również w naszej ofercie odmiany polskich kukurydz oraz szlagierową odmianę kukurydzy Maisadour. Oczywiście wielkimi krokami będzie zbliżać się wiosna, więc chętnie porozmawiamy z Wami o łąkach, pastwiskach, czyli o mieszankach traw, jakie mamy w naszej ofercie. Od kiedy działa zdalna obsługa klientów? Tak naprawdę już mamy pierwsze spotkania za sobą, co pozwoliło wam, nam właśnie nagrać ten materiał, przekazać Wam też tą możliwość spotkania się z nami przy drogą internetową no, lub telefoniczną. Zapraszamy do kontaktu, będzie nam bardzo miło Was poznać.